Peeling fenolowy jest to jeden chyba z najbardziej spektakularnych zabiegów pod kątem ogólnie wizualnym i chyba za każdym razem, jak się nagrywa rolkę na temat peelingu fenolowego, zawsze budzi wiele po prostu takich kontrowersyjnych e, opinii. Przede wszystkim peeling fenolowy jest wykonywany przez lekarza. Bo może ono prowadzić do zaburzenia rytmu serca, więc tak naprawdę te opary fenolu mogą być bardzo szkodliwe. Dlatego też tutaj już musi to wykonać lekarz. I teraz tak, co ja sądzę? No, daje spektakularne efekty, ale pamiętajcie, że to jest peeling. Peeling zawsze w mniej kontrolowany sposób e, będzie działał niż na przykład laser frakcyjny. E, tutaj mówię na przykład o laserze C O dwa czy też tulowy. Więc lepiej po prostu używać metody, które są bardziej bezpieczne. Po więcej takich ciekawostek zaobserwuj mnie po więcej.